Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heroes three Might and Magic H D Edition. <laughs> Dzisiaj jest bardzo ekscytujący odcinek, ponieważ wybieramy kolejną kampanię. W ostatnim odcinku skończyliśmy kampanię Niech żyje królowa. Dzisiaj będziemy zaczynać nową kampanię i tak myślałam, że polecimy po kolei i przejdziemy, spróbujemy <laughs> przynajmniej, Diabły i Podziemia. Także spróbujmy. Tutaj jest bardzo ciekawa pani, chyba Meduza. Okej. Na kartach historii Erafii nie ma wzmianki o upadku Stidwick. Dzisiaj rozpoczynamy kampanię, która to zmieni. Erafia już nigdy nie będzie wpływać na naszą ekonomię i religię. Wykorzystamy element zaskoczenia i odniesiemy spektakularne zwycięstwo. <laughs> Wczułam się trochę. Aby zwyciężyć, znajdź i zabij królową złotych smoków. Twoi bohaterowie mogą osiągnąć najwyżej dwunasty poziom doświadczenia, ale ośmiu najsilniejszych przejdzie do ostatniej misji tej kampanii. Lub... A, okej. Czyli to jest to samo. Czy nie to samo? Sekundę, tutaj się różni. Okej. Aby osiągnąć zwycięstwo, zdobądź wszystkie miasta i zamki wroga oraz pokonaj wszystkich wrogich bohaterów. Twoi bohaterowie nie mogą przekroczyć dwunastego poziomu doświadczenia, ale ośmiu z nich, ośmiu najsilniejszych z nich yy, stanie u twego boku podczas finałowej bitwy tej kampanii. Tak chyba było tutaj to samo. Ośmiu? Ale ośmiu, tak. E, dobrze, ja chętnie zagram e, w kampanię Diabelski Plan. Okej. Co my tu możemy wybrać? Bohater początkowy otrzyma zwój z zaklęciem pogromca. E, zbroja cudów zwiększa o jeden wszystkie cztery podstawowe współczynniki bohatera. Do armii twojego początkowego bohatera zosta- o, zostanie sto chochlików dodanych. Ciężki, ciężki wybór. sto chochlików, no to dużo. Nie są zbyt silne, ale no cóż, sto, no to jest sporo. To jest sporo. Musielibyśmy sporo poczekać na sto chochlików. Ale z drugiej strony zbroja cudów wszystko o jeden. Hmm. Dobra, biorę chochliki. Zabijcie mnie. <laughs> Uruchamiamy.
Południowo-zachodnie wybrzeże Erafii zasiedlone jest przez dużą populację elfów. Zielone i złote smoki, które także zamieszkują tę ziemię, znacznie powiększają ich potęgę militarną. Zanim Podbijemy wymienione rejony i otworzymy sobie drogę do Steadwick, musimy wybić do nogi wszystkie smoki. Nasi sprzymierzeńcy, wojownicy Krigans z królestwa Eofon, poprosili o honor wykonania tej misji. Krigans to dobrzy żołnierze. Ta rzeź z pewnością sprawi im radość.
Nieźle. Nasi słudzy świetnie się spisali. Udało nam się otworzyć wulkan i zbudować fort w odludnym lesie rosnącym tuż przy granicy Erafii. Podczas gdy władcy podziemi drążą tunel prowadzący do stolicy wroga, naszym zadaniem jest osłabienie sojuszników Erafii, elfów z Awli. Królowa Złotych Smoków to potężny sprzymierzeniec Awli. Odnajdź legowisko smoczycy i zgładź ją. Dla elfów będzie to wielki cios, a dla nas droga do Erafii stanie otworem. Ruszaj w drogę i powróć w chwale. Okej. <laughs> Za bardzo się wczułam. Ojej, ale jesteśmy ładni. Hmm, hmm, hmm. Świetnie. Um, muszę wam się do czegoś przyznać od razu, od wstępu. Taki mój diabelski sekret. Stygius, Inferno. Inferno! O, zobaczcie, ile tu mamy wojska jeszcze. A Inferno jest moim drugim ulubionym zamkiem. Tak. <laughs> Drugim, ponieważ najbardziej lubię zamek. I drugim, który lubię najbardziej, to Inferno. Nie, nie żebym się tego wstydziła. Oczywiście każdy może lubić diabły przecież. <laughs> Oczywiście, no. E, chyba jeszcze nie wykupię nowe... Za, zaraz zobaczymy. E, co by tu kupić od razu? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Na razie się rozejrzyjmy może, co? Tutaj widzę, jesteśmy bogaci w zasoby. Twoi zwiadowcy informują, iż pobliskie tereny są bogate w zasoby, a na południu mieszka szaman, który doskonale zna okoliczne tereny i być może zechce ci pomóc. Świetnie. Okej, nie chcę, żeby mnie tu źle zrozumiano, że ja tutaj, nie wiem, diabła uwielbiam czy coś takiego. Po prostu uważam, że to miasto jest bardzo ciekawe, jednostki um, Jednostki bardzo fajnie się rozwijają. No nie wiem, jakoś, jakoś mnie bardzo przekonuje to miasto. Bardzo mi przypomina ten budynek tutaj, Mordor z Władcy Pierścieni, co bardzo również mnie przekonuje. Trzecim moim ulubionym zamkiem jest Bastion, ponieważ są tam elfy i różne takie stworzenia, które można spotkać we wszystkich e, ulubionych, fantastycznych książkach, chyba każdego z nas. Um, także bardzo lubię to, to miasto, głównie ze względu na to, że przypomina mi Mordor. Uwielbiam zamek ze względu na to, że przypomina mi, e, no nie powiem Rohan, ale Białe Miasto z Władcy Pierścieni trochę mi przypomina. <laughs> Także, no cóż. Okej, dobrze, co kupujemy? Psiarnia nie za bardzo, Wrota demonów. Co potrzeba do przedsionka piekieł? Wrotę demonów. To wrotę demonów jeszcze kupimy. Czemu piesków nie? Po pierwsze nie lubię za bardzo psów. <laughs> Jak już wspominałam. Znaczy nie, że jakoś nienawidzę, ale nie lubię. Aż tak. To nie uważam, żeby było, były jakąś silną jednostką. Za to czarty oraz ifryty są bardzo silne. Według mnie jedne z najsilniejszych jednostek w grze. Okej, kupmy sobie jeszcze jednego bohatera. Ach, ten wygląda normalnie. Wow. Dobrze, co on tu ma? Taktykę i odporność, a ten? Płatnerstwo i dowodzenie. Hmm. <laughs> Jaka jest jego specjalność? Chochliki. Hmm, on by sobie dobrze poradził z tymi wszystkimi chochlikami, które mamy. Także weźmiemy sobie jego. Weźmiemy tutaj, się wymienimy za te chochliki. Okej. Świetnie. Weźmy to. O, trafiasz do spartańskiej kwatery starego żołnierza. Żołnierz oznajmia ci, że tarcza krasnoludzkich władców będzie należeć do pierwszego prawdziwego dowódcy, który go odwiedzi. Czyli jesteśmy jeszcze zbyt słabi, żeby dostać jakiś artefakt. Świetnie. Ech, dobra, trudno. Tura. Czyli my, rozumiem, też nie dostaniemy. Dobra. Mistrz ataku albo podstawowe znajdowanie drogi. Hmm. Trudny teren, dwadzieścia pięć procent. Czy tu nas spotkają jakieś trudne tereny? Możliwe. Poczekam na coś lepszego. Mistrz atak. Też nie dostaniemy. Też. Dobra. Um, gdzie by tu pójść? Tutaj nie przejdziemy oczywiście. Uh, chyba, że... Chyba, że...
Możemy spróbować. Mnóstwo. I powinniśmy dać radę ze spokojem. No, uciekają. Mm, atakować. Hmm. Okej. Czerwony klucznik może się przydać. Tutaj widzę jest ten, o którym nam mówiono. Ja sobie weźmiemy to. Dość dobrze się porusza. Słaby morale, ciekawe czemu. Ten też słaby, to też słaby. Okej. Może przeczytajmy sobie coś na temat naszych bohaterów. Aż się boję. Nymus była odpowiedzialna za przygotowanie czartów do ataku na Erafię. Jej wojskowe zdolności prawie doprowadziły Eofol do całkowitego zwycięstwa, ale ukradły układy <laughs> Krigan i władców podziemi obróciły jej wysiłki w proch. No to teraz pewnie chce się zemścić. A ten przystojniak co? Igin, Ig, Ignatus. Kiedy diabły przybyły do Erafii, Ignatus zdał sobie sprawę, że jego jedyną nadzieją na przetrwanie było przyłączenie się do nich. Do tej pory udaje mu się je przekonywać o swojej przydatności, lecz cały czas obawia się, że niedługo przestanie być im <laughs> potrzebny. O Boże! O, jaki loser! Ojej, przykro mi. <laughs> Okej. O, tutaj widzę, mamy studnię. Na pewno się przyda. Właśnie, może już zainwestujmy w Gildię Magów. Eee, albo już w Przedsionek Piekieł. Im szybciej, tym lepiej. Eee, nasza Ignatus tutaj ma specjalność czarty, więc na pewno się to przyda. No, jesteśmy bardzo boga- bogaci w zasoby, widzę. Super, zostawiłam sobie przejście. Świetnie. Tysiąc. Zaawansowana odporność. Inteligencja. Zwiększa liczbę posiadanych punktów many o dwadzieścia pięć procent. Odporność wszystkich oddziałów na magię. Weźmy inteligencję. No i walczymy z pieskami. O Jezu, on ma taktykę. Dobra. Mm, tu. A może... Mm, tak. Rozpocznij. No, świetnie. <laughs> Fajnie. O, wow. Au. Mogłam je trochę rozdzielić, tak sobie myślę, ale w sumie Nie straciliśmy ich aż tak dużo. Zobaczcie. Jej, cały czas mi przeszkadza telefon tutaj. Dobra. O, tym razem dotrwaliśmy. Przeszukując ruiny, ku swojemu zdumieniu odkrywasz kawałek statuetki legionów. Ostrożnie zdmuchujesz z niej kurz i umieszczasz w, w sakwie. Ten artefakt, będąc e, aktywnym ekwipunku bohatera znajdującego się w mieście, zwiększa o trzy tygodniowy przyrost stworzeń poziomu czwartego. Niech będzie. Co my tu mamy? Aha, oczywiście nie mam księgi zaklęć. Dobrze, dobrze. Gildię magów sobie kupimy w takim razie. Spoko. Kupić jeszcze jednego bohatera? Jest! To jest jedna z moich ulubionych bohaterek. Wcale nie dlatego, że przypomina moje imię. Weźcie. No, pasuje do tego, bo tutaj ma takie ogniste kolory wszędzie. Czy ona może sobie kupić tutaj cokolwiek, żeby nie wyszła taka całkiem bez obrony? Kupimy sobie to, co tutaj mamy. Kupimy księgę zaklęć oczywiście. No, mogliśmy trafić gorzej, przynajmniej mamy przyspieszenie. Okej, pójdziemy sobie tutaj od razu. Mistrz mądrość, świetnie. Okej, i zbadajmy sobie, co tutaj, co tutaj jest. Która? Okej, kolejne tutaj bogactwa. tysiąc pięćset, oczywiście. O Boże, to już nie będzie inteligencja. Tutaj mam jakiś zamek, no. Ale oczywiście jednym demonem nie, go nie zdobędziemy, no ale cóż. Okej, tutaj są gry, gryfy. Gryfy chcą się przyłączyć, czemu nie? Tak już mamy morale na aucie, więc czemu nie? Dobra. Mówmy na nią Ada. <laughs> Czemu nie? Okej, tutaj są jacyś halabardnicy. Nie jesteśmy wystarczająco silni, żeby od nas uciekali, ale chyba damy im radę. Mhm, okej. Magiczna strzała raczej nic tu nie da. Za to przyspieszenie może. Chodźcie, chodźcie.
Kto to jest? Dobra. Uderzmy sobie tu. O ty. <clears throat> Wredny człowieczu. Wredny człowiecz. Dobra. Mamy. Morale. Skąd morale? Owy. No, jeden nam zginął. Trudno. Okej, tutaj mamy już coś fajnego. Co teraz kupujemy? Jezioro Ognia. To Jezioro Ognia. Super. Uh, Okej. Mm. Szczęście. Przyda się. Dzięki. Ten będzie chyba uciekał. Chce się przyłączyć. Świetnie. E, zaraz będziemy oddawać te jednostki, żeby aż tak nie niszczyć morali. Tutaj sobie zawalczymy o ten zameczek. E, dobra, tutaj się ruszymy. Tu. Tu. I tutaj. Rozpoczynamy bitwę. O ty. O ty. Nie żyjesz. Krasnolud. Dobra. Strzelających oczywiście. Mm. No, co za... Ha! Żyjemy. Zaawansowana inteligencja, podstawowy mistycyzm. Niech będzie inteligencja. No, mamy zameczek, fajnie. I nie możemy nic w nim zbudować. Co za niespodzianka. Możemy tylko zrekrutować jakąś małą armię. Nic więcej. Uciekają. Herb męs... Herb odwagi. O. Morale. Przyda się, dzięki. Zapłacę. <laughs> um, Ada, co tam u ciebie? Podstawowa magia powietrza. No, no, rośnie nam świetny bohater tutaj. E, złoto to zaraz. Okej. Żebym nie zapomniała, że tam jest to złoto. O nie, mnóstwo gok. Nie wiem, czy to się dobrze skończy. Okej, oddaj.
Mhm, dobra. Tam, taram. Mamy tysiąc pięćset, świetnie. Magia ziemi, jeszcze lepiej niż magia powietrza moim zdaniem. Bardzo skromnie. Wow. Wow, wow, wow. Wow, grupa mnichów broni. Nie tak źle. Tutaj nic. Okej, tutaj będzie się warto wybrać, dzięki za wskazówkę. Co my tu mamy? Dobra, idziemy w ratusz, kupujemy targowisko. Najwyższy czas. <laughs> um, Okej, Nimbus. Nymus. Nymus. Czemu ja Nimbus mówię? E, grupa orków. Hmm. Zwolnimy drogę tutaj dla Ignatiusa. Boże, te imiona, kto je wymyślał? Okej. Um, grupa orków. Właśnie, ale wejdźmy jeszcze tu. Chodźmy tu. tysiąc pięćset nie warto. Cofnijmy się na razie. Na razie robimy taki rekonesans, co tutaj się znajduje. Atakujemy. Okej, dziewiętnaście stworzeń za dwa tysiące osiemset. Hmm. No, strzelający mogą nam się przydać. Mamy morale, więc, więc jakoś nam to nie powinno zas- zaszkodzić. Fajnie. Zobaczcie, strzelający, strzelający, strzelający. A tam, a tam morale. Fuh. Na morale zawsze są jakieś zaklęcia. Nie narzekajcie. Ci jakby, jakby się przyłączyli, byłoby dobrze, ale oczywiście nie mamy aż takiego szczęścia. Tutaj lecimy. Inteligencja. Dobra. Co tutaj? Cytadelę zaraz musimy kupić. Hmm. Kuźnia. Zdążymy jeszcze cytadelę kupić. W następnej turze. Okej. Co tutaj mamy? Lecimy. Złoto. Super. Dobra. Siarka, siarka, siareczka. Czego on broni tutaj? Garść. Powinniśmy dać radę. Złoto. Dobra, wracamy się tutaj po to drewno. Koniecznie. Tutaj są znowu jacyś łucznicy, świetnie. Okej, cytadela teraz. Kupujemy.
I tura. Hmm. Co by tu zmajstrować? Kurczę, bardzo dużo gołej, go, go po prostu... Bardzo dużo trawy i dużo, dużo nic. Garść dżinów. Spoko, damy radę. A... Dobra, mogą tak stać. Co oni? Jakieś zaklęcia. Wow. Wow. Nieźle. Wow. To nas zabolało. Miejmy nadzieję, że ten artefakt jest tego warty. Ach. Super, jeszcze czego. Dobra. Co to jest za artefakt? Kurczę. Jeszcze my tak, kurde, bez zaklęć. Hm. Au. No i po tobie. Okej. Super, jedna uncja siarki dziennie. Cieszę się niezmiernie. Super, chodźcie. Chociaż umarli bardzo, bardzo obniżą nam morale. E, trzeźwy umysł, nie dzięki. <laughs> Trzeźwy umysł, nie dzięki. Nie przyda mi się. <laughs> Okej. Okay. Ratusz mi się przyda za to. Jak najbardziej. Chyba będę powoli kończyć. Chociaż wiecie co? Skłaniałam się ku myśli, aby robić trzydziestominutowe odcinki zamiast dwudziestominutowych. No i spróbujemy. Powiedzcie, o, o, powiedzcie, czy będzie się to wam podobać, czy nie. Mnie się zaczyna nie podobać, <laughs> bo od razu już mnie ktoś atakuje, jak tylko to powiedziałam. Okej, nie, wie, nie wiem do końca skąd to było, zaraz sprawdzę. Okej. To ach, tak blisko. Grupa... Ryan, jak możesz? Ryan. Ryan, what you doing? Sztab. Super. Mogliby się przyłączyć. Hm. Dobra. Kupimy sobie trochę armii jeszcze. Wow. Nieźle się spłukaliśmy. <laughs> Um, tutaj sobie zrobimy tak. I tak. Ok. Dobra, Adela. Adela. Boże. Tura. A, uciekasz. A, cwaniaku. Dobra, tutaj mamy morale. Przydało się. Hmm. Gdzie by to teraz nabroić? Ha. Trochę się boję teraz, kurczę, jak oni tak stąd wychodzą. Gdzieś tu musi być za... Aha. Już widzę, gdzie jest zamek. Świetnie. Ha, świetnie, świetnie. Dobra, tutaj się wymienimy trochę na armię. Doładujemy sobie chochliki. Weźmiemy tutaj te nieszczęsne zjawy. Aha. Co by się to jeszcze przydało? No i tych strzelających. Już jesteśmy silni. Ignatius. Co tutaj jest? Garść wielkich dżinów. Znowu. Właśnie, Ignatius, weź ty się tutaj wróć. Bo przecież musisz sobie kupić książkę, nie? Czarów. A my zabierzemy się tutaj za tych, żeby oczyścić sobie drogę. Okej, Kapitol by się niedługo opłacało kupić. Na razie weźmiemy sobie jeszcze oślepienie fajnie. I błyskawica, moja ulubiona. Tura. Okej, nie atakuje nas, dobra. Ma bardzo niską samoocenę, skoro nas nie atakuje. Świetnie, kolejny. To ja sobie ucieknę. Nieźle. Nie sądziłam, że są aż tak blisko ci wrogowie, powiem wam. Jestem zaskoczona bardzo. Księga zaklęć, super. Możemy zmykać. Mm. No to co? No będziemy atakować, nie? Im szybciej pozbędziemy się tych wrogów, tym lepiej. I tak nie oni są najważniejsi. Będą uciekać? Proszę. Dobrze, super. Tutaj tych też zabijemy. Weźmiemy sobie to, Gwiazdę Mocy. Eee, hmm, co by tu kupić? Co by tu kupić? Będziemy zbierać na zamek chyba. Zbieramy na zamek. Jeszcze jedna tura i zamek. <laughs> Nie atakujcie mnie. Nie atakujcie mnie. Posiłki już idą, nie bój się. Dobra, yy, tu skrótem. Chodź. Dobra. Nimbus. Nimbus, uciekaj stamtąd. Ona już chyba zostanie Nimbusem. <laughs> Atakujemy. Ile? trzydzieści trzy, nie opłaca się.
Nie, dzięki. Uciekają, super. Miejmy nadzieję, że mnisi też będą uciekać. <laughs> Jak ich zaatakujemy. Zamek. Dobra. <laughs> Nie atakujcie mnie. Dobra, co tutaj jest? Odkrywamy, odkrywamy, odkrywamy. Kolejny zamek. Uciekamy, uciekamy. Hmm. Dobra. Będziemy atakować. Będziemy atakować. Tu, tu, tędy, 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 tędy. Super. Już mi nie uciekniesz. Chodźmy tu. Dyplomacja, świetnie. O, o. Chcą walczyć. Hmm, co by tu rzucić? Coś by może na nich rzucić. Magiczna strzała raczej mało da. Krąg zimna? Też raczej nie. Przyspieszenie. Lecimy ci w piór... No. Uff, silni są. Okej. Okay. O, świetnie. O Boż. O Boż. Nie dlatego, że to mnisi. Dobra, ja nie mam szans, więc sobie tutaj zwieję. Okej. Okay. Mm. <laughs> Moi drodzy, może być kiepsko.